Witam i zapraszam na drugi konkurs Pucharu F I S w Hinterzarten na skoczni K dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapraszam do subskrypcji, kciuka i zaczynamy. Zacznie Norweg Anders Hore. Jego wynik niespecjalny, siedemdziesiąt trzy i pół punktu. Dużo lepiej zaprezentował się Yannick Feist, chociaż osiemdziesiąt dwa i pół punktu to nie wiadomo, czy będzie wynik na czołową trzydziestkę. Słabo Malcew. Andrew Urlaub dużo lepiej, dziewięćdziesiąt osiem punktów. Hagen na miejscu drugim, a teraz pierwszy z Polaków. Andrzej Stękała na trzeciej pozycji. Kacina piąty. Enzo Milesi na drugim miejscu. Wasser znowu dobrze, podobnie jak wczoraj. Martin Hamann poza piątką. Jarko Matta na razie bez formy, piąty. Bartoli znowu zawodzi. Rok Oblak przyzwoicie, drugie miejsce ex aequo z Wasserem. I jak widzimy także i z Janczarem. Dwójka Norwegów, z których Gundersrud skoczył świetnie, Ingebrigtsvold słabo. Juroszek poza piątką, podobnie Pilch. Gundersrud niezmiennie liderem, ale pokonuje go Casey Larson. Hagen poniżej oczekiwań. Keuchi trzeci. Belshaw tuż za Casey Larsonem i mamy dwójkę Amerykanów na czele. Joniak słabo. Bedir w piątce. A więc będą punkty Turka. Julian Smith wczoraj trzydziesty pierwszy, dzisiaj może być podobnie. Resinger nie zajmuje miejsca w piątce, teraz parę słabszych skoków, podobnie Langmo. Bachlinger także, Witali Kaliniczenko poza piątką. Casey Larson przed Erikiem Belshowem, trzeci Gundersrud, na czwarte miejsce wskoczył Jergensen, a teraz Francisco Mert. Także niespecjalnie. Czekon po dobrym treningu, w konkursie już słabiej. Noriaki Kasai wciąż potrafi zajmować dobre miejsca, trzeci. No a Casey Larson wciąż prowadzi. Wohlgenannt nie dał mu rady, nie dał rady nawet wskoczyć do czołowej piątki, ale dał radę tego dokonać Jacques Mogel. Sakutaro Kobayashi wczoraj prezentował się w pierwszej serii dużo lepiej, dzisiaj czwarty. Luca Roth poza piątką. Mogel, Larson, Belshaw czołowa trójka, Hannes Landerer nie zdołał tu namieszać. Podobnie Hegli, Junshiro Kobayashi, ex aequo Sakutaro, a teraz Daniel Wasiliew, który skacze tutaj nieźle, ale nie tym razem. Mogel, Larson, Belshaw czy Koudelka zdoła tutaj coś zmienić? Nie zdołał. No i Maciej Kot. Drugie miejsce Maćka, a tak wygląda klasyfikacja po serii pierwszej. Mogel, Kot, Larson, Belshaw, piąte miejsce ex aequo dwójka Kobayashi, Sakutaro i Junshiro. W dziesiątce jeszcze Gundersrud, Kasai, Wasiliew oraz na miejscu dziesiątym trio Jergensen, Roth, Strand.
W drugiej dziesiątce mamy nietypową sytuację. Są tylko trzy miejsca, trzynaste, piętnaste i dwudzieste. I na tych miejscach po kilku zawodników. A tutaj trzecia dziesiątka. Dzisiaj również ponad trzydziestu zawodników, dokładnie trzydziestu dwóch. Na miejscu dwudziestym dziewiątym Tomasz Pilch, trzydziesty trzeci z kolei Klemens Joniak, czterdziesty Kacper Juroszek, czterdziesty czwarty Andrzej Stękała i tych Polaków w serii finałowej nie ujrzymy. Zapraszam już na serię drugą. Zaczyna Rok Oblak, sto dziewięćdziesiąt trzy i pół punktu, przeciętny skok, ale Wasser nie zdołał pokonać Słoweńca, Žiga Jančar teraz jeszcze słabiej. No a Pilch jeszcze słabiej od każdego z poprzednich. Resinger drugi przegrał pół punktu z Oblakiem. Urlaub na miejscu trzecim. Oblak wciąż prowadzi. Francesco Cecon jednak wyprzedza Słoweńca o cztery punkty. Zmiana lidera Bedir o punkt przed Ceconem. Francisco Mert jako pierwszy przekracza dwieście punktów, a teraz Rok Masle jako drugi i on w tym momencie zajmuje pozycję wicelidera. Ale Wohlgenannt wyprzedza resztę stawki dwieście siedem i pół punktu. Takeuchi słabo, Trunz za to nieźle i pierwsze miejsce Szwajcara. Drugi Wohlgenannt ex aequo z Heglim. Na razie bez zmian w czołówce. Tomofumi Naito przegrywał pół punktu z Felixem Trunzem i to może być naprawdę dobry występ Japończyka. Jergensen poza czołówką. Luca Roth trzeci, a teraz Solveig Okerud Strand, który zawodzi. No a przed nami numer czterdziesty siódmy Daniel Wasiliew, dwieście szesnaście i pół punktu i to był wynik rewelacyjny. Gundersrud pokonuje jednak Kazacha, a więc na pewno Wasiliew dzisiaj nie wygra. Czy wygra może Sakutaro? dwieście dwadzieścia dwa i pół punktu, solidny wynik, ale teraz Junshiro pobija ten rezultat do dwa i pół punktu. Erik Belshaw jednak poza piątką, więc będzie dzisiaj daleko. Podobnie zresztą jego kolega z kadry, a teraz Maciej Kot. Maciek przegrywa z Junshiro i pytanie, kto będzie zwycięzcą, czy Mogel, czy Junshiro Kobayashi? Junshiro. Drugi Maciej Kot, trzeci Sakutaro Kobayashi, czwarty Mogel, piąty Gundersrud, szósty Wasiliew, siódmy Kasai wspólnie z Belshowem, dziewiąty Larsson, dziesiąty Felix Trunz. W drugiej dziesiątce tacy zawodnicy jak Ulrich Wohlgenannt czy Roman Koudelka. Cody na miejscu osiemnastym. Natomiast jeśli chodzi o Polaków poza Maciejem Kotem, trzydziesty drugi Tomasz Pilch, a więc dzisiaj siostrzeniec Adama Małysza bez punktów. Bez punktów także trzydziesty pierwszy Žiga Jančar. A w tym odcinku to na tyle. Zapraszam na kolejne i do usłyszenia.